Pawelo! Pawelo! Pamiętam, suwałem w zeszłym roku Dudek D S. Na stary suwałem, napierdalał takie ślady. Ej, stoi na bramce i coś takiego. No dobra, to strzelajcie, ja się przygotuję. A tak, na celu się Dudek to jest jakoś tam, kurwa, robi na bramce pojebany.
Pa jak wyłapie tą piłkę. Jak Boru. Jest moja.
Kurwa, kitowiec. <laughs> Jest Power Ranger. I chuj.
Trochę ruchu nie zaszkodzi.
Obeznanie terenu, czysty.
Wszyscy na radarze. Sprawdza słupki. Poprawia obuwie.
Skarpetki podciągał.
Getry, getry.
A.
Szykuje się do akcji, sam na sam będzie, jak Dudek teraz.
Aj, ładnie.
Pięknie, jak to zrobił, wyczuł.
Jebany.
Pokazał, że nie potrzebuje rąk do obrony. Bramkarz na polską ekstraklasę. Pa co zrobi? Znowu nogi. I teraz ręce czyste. O, dymy, tak.
A, ładnie, ładnie gra. Zmyłka. <laughs> Taktyka.
To wszystko. <laughs>
Kurwa.
Dobrze, Bania, uwaga. Znowu getry.
O, jest ciota. <laughs>
Przypomniał mi się kurwa ten.
Jest i on.
Jak patrzę na tego kole...
<laughs> Spojrzał się w obiektyw.
Mm.
Pozdrowienia przesłał. Stoi pewnie na bramce.
No, pa, Pawela, jak jaki manewek robi.
O.
No bo spojrzał się przed chwilą, kurwa.
Dawaj go, bo
Ładnie
Nagrywać.
pozdrowienia nam.
grają.
Pozdrowienia nam. Będzie, będzie, będzie. A czy wybroni?
No i ładna akcja dziadka.
Wyjazd będzie chyba, wrzutka. Wrzut, piękna wrzutka! Bramkarz tylko odprowadził piłkę wzrokiem.
Wzrokiem. Więcej nie mów. O, chyba nasz bramkarz wybrał się na grzyby. <laughs> Ale znalazł piłkę przy okazji.
Zrobił sobie wolny. O, chyba by nastąpi jakaś zmiana.
Nie sądzę.
A może to jednak Pedro.
Kurwa. <laughs> Trampki dziełks i chuj.